Cześć, witajcie, witam w kolejnym dniu w Stambule. My właśnie skończyliśmy pracę i jest godzina, jakoś jest po dziewiętnastej i udajemy się w jedno bardzo fajne miejsce. Idziemy tam na taką, powiedziałabym, przedkolację. Mam nadzieję, że coś tam sobie smakowitego zjemy. A to, co chcę Wam tam dzisiaj pokazać, to jest absolutnie niesamowity widok. Dlatego mam nadzieję, że zostaniecie z nami. Zapraszam Was do oglądania. Patrzcie, tam idziemy właśnie pod tą wieżę. Standardowo pieski na ulicy. Jakaś kłótnia była przed chwilą. Widzicie? One wszystkie są chipowane, to już Wam mówiłam. Może Wam jeszcze nie mówiłam. No nieważne. Tak wyglądają bezdomne pieski w Stambule. Oj, oj, oj. Słuchajcie, wieża, pod którą idziemy, jest właśnie za nami. Mam nadzieję, że wy ją widzicie. Natomiast to, co jest przed nami, to jest kilometr dymania pod górę. Przeszliśmy jakieś trzysta metrów i już jesteśmy padnięci, co? Tak. W ogóle jesteśmy po stronie azjatyckiej i powiem Wam, że tutaj są bardzo fajne um, domki. Jest tu naprawdę bardzo przyjemnie. Jakby ktoś się zapomniał, gdzie jesteśmy, tutaj sobie ktoś wywiesił flagę. W ogóle Trafiliśmy na świetną porę, bo jest zachód słońca i zobaczcie, jak jesteśmy już wysoko. Tam są widoki. Słuchajcie, dotarliśmy już na górę i zaraz pokażę Wam po prostu najpiękniejszy widok panoramy Stambułu. Uch, już powolutku widać. Mamy zachód słońca, więc trochę mi tu słońce przeszkadza, ale zobaczcie to, my jesteśmy teraz w Azji. Tu mamy Bospor, a po drugiej stronie Bosporu jest już Europa. I zobaczcie, jak jesteśmy wysoko. W ogóle, no tu jest absolutnie obłędnie. Obłędnie. I to słońce jeszcze. Widzicie ten most tam? W Stambule są tylko trzy mosty, które przewożą Was ze strony azjatyckiej do europejskiej. One są super podświetlane w nocy na czerwono. Ja chyba Wam pokazywałam już. I to wszystko tu widać. Jejku, jak bosko. Ale żeby nie było, dymaliśmy tutaj jeden kilometr pod górę. Nie wiem, gdzie jest mój mąż. Gdzieś mi się... O! Mężu, nie zostawiaj mnie! Mówię, że dymaliśmy cały jeden kilometr pod góry. Pod górę jakieś piętnaście minut, więc nie ma dramatu, a uwierzcie mi, naprawdę warto tu przyjechać. E, metro tutaj podjeżdża, jak widzieliście, zatrzymaliśmy się i właśnie został nam ten jeden kilometr, który trzeba było już pokonać na nóżkach, ale no zobaczcie. I patrzcie, o tam jest ta wieża, o której wam mówiłam. Jesteśmy już bardzo blisko. Na wieżę dzisiaj nie wjedziemy, ale jest taka możliwość. My zatrzymujemy się tutaj w tym parku. Także będziemy sobie jedli kolację właśnie z takim widoczkiem. No, bosko. Zobaczcie, teraz widać most i nasz zachód słońca. Jak pocztówka. Nawet ładniej tu jest niż na pocztówkach, także polecam. Dobra, słuchajcie, trochę ponapawaliśmy się tym pięknym widokiem, ale teraz idziemy sobie coś zjeść. Tak jak wam mówiłam, że idziemy na taką mini kolację. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mm, po mojej lewej stronie są takie miejsca piknikowe i właśnie można sobie tutaj zjeść jakieś takie street foodowe rzeczy, e, które po pierwsze nie są drogie, a po drugie są bardzo, bardzo tanie. Także właśnie sobie zaraz coś tam zjemy. Em, no, widoki są błędne, także będziemy sobie obserwować zachód słońca już z jedzonkiem. A zobaczcie, jeszcze tu wam pokażę. Jesteśmy w tym samym miejscu.
I to jest takie miejsca w parku, gdzie właśnie można sobie zrobić piknik. Czyli można sobie tutaj przyjechać z rodziną. O, zobaczcie, jak ci państwo tam. Można sobie tu przyjechać z rodziną, jak widać z dziećmi również. Yy, I właśnie posiedzieć sobie na trawce, pokarmić kotki. Także jest tutaj bardzo przyjemnie. A my właśnie wchodzimy do tej części ala restauracyjnej, yy, tutaj po, po lewo. I tam właśnie zjemy sobie jakąś pyszność. Ceny tutaj, bo e, można tu zjeść oczywiście tylko takie tradycyjne tureckie przysmaki. Mamy doner, który kosztuje nas dwadzieścia cztery lira, e, więc jest to około sześć złotych. E, bułka z tym kofte, czyli z takim kotlecikiem, kosztuje nas trzydzieści lira, hamburger dziewiętnaście i tak dalej, i tak dalej. My dzisiaj będziemy jedli kumpir. Powiem Wam, że to jest naprawdę świetne miejsce, żeby właśnie tutaj przyjechać sobie na taki lunchik albo tak jak my na taką e, mini kolację. To jedzenie tutaj w ogóle nie jest drogie, a można zjeść właśnie takie tradycyjne tureckie potrawy. I powiem Wam w ogóle jedną ciekawostkę, bo u nas w Polsce zazwyczaj jak jesteśmy w takich miejscach turystycznych, to jest tak, że to już wam też zresztą mówiłam, no ale że to jedzenie jest niedobre, ale też jest drogie. Tutaj ani nie jest drogo i przez to, że to miejsce jest bardzo lokalne, bo jesteśmy w części azjatyckiej, która jednak słynie z tego, że nie, nie ma za dużo turystów, to to jedzenie to jest po prostu dobre. Więc ci ludzie przychodzą całymi rodzinami, żeby właśnie zjeść wspólnie posiłek. Także tutaj też nie ma jakby obawy o to, że będzie tutaj niesmacznie, czy że przypłacimy. No nie. Raczej Turcy by się zaraz wykłócali, że kogoś w ogóle powaliło z tymi cenami. Także, także tak jak mówię, to jest bardzo lokalne miejsce i naprawdę bardzo warto tu przyjechać. I uwierzcie mi, żaden przewodnik wam tego miejsca nie poleci, także to jest kolejny plus.
Słuchajcie, zapomniałam wam powiedzieć, za te dwa kumpiry, wodę oraz kolę w puszce zapłaciliśmy pięćdziesiąt lira, więc dwanaście złotych. Kochamy Turcję, bardzo kochamy Turcję, dlatego trzeba wiedzieć, w jakie miejsca chodzić, żeby nie przepłacać na turystycznych rzeczach, prawda? No, mąż stąd, więc wszystko wie. Co? Prawda! Słonka nie ma, a i dalej jest obłędnie. Zobaczcie, jaki bezczelny kotek, który siedzi sobie na krzesełku i czeka na jedzonko. Oczywiście kotek jest bezdomny. Jak wszystkie kotki w Stambule. No, genialny jest. No dobra, jeszcze słuchajcie, skusiliśmy się na taką pyszność. Nie wiem, czy będzie widać. To są... Właśnie nie wiem, czy to jest taka ala landrynka? Mm. To jest jeszcze... To nawet nie jest twarde. Dobre. Generalnie cukier, no. Z aromatem. Ale pycha to, naprawdę pycha. Mm. Słuchajcie, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Jak wam mówiłam, jak tutaj dotrzeć na tą górę, to pamiętajcie o tym, yy, o tej wieży. Pokazywałam wam już tą wieżę. Zobaczcie, jak ona obłędnie wygląda w nocy, bo jest cała podświetlana. Nawet nie wiedziałam, że to jest znak tureckiej flagi. Yy, myślałam, że po prostu jest podświetlana na czerwono, ale tak, jest to turecka flaga. Więc tą wieżę widać z bardzo daleka. No i tak jak już mówiłam wam wcześniej, to jest wszystko, tu jesteśmy na górze, tak? Więc no zobaczcie, jaki tam jest w ogóle obłędny widok. Pewnie nic nie będzie widać, bo już jest ciemno, ale zaraz tam podejdziemy. Dobra, a to jest druga strona. O, zobaczcie. To jest już część azjatycka tylko i wyłącznie. I tutaj mamy właśnie panoramę. No, ten parking trochę psuje widok, więc może was przekręcę. O, genialnie tu jest. I gdyby ktoś zapomniał, gdzie jesteśmy, flaga. O, jeszcze jedna flaga. Tak w razie gdyby, wiecie, kogoś tutaj pamięć zawiodła, to wszędzie jest przypominajka. Pyszne? A w ogóle ten cukierek kosztował nas dziesięć lira, więc dwa pięćdziesiąt. Także tak.